Jeśli Twoje rzęsy mimo stosowania przeróżnych, najdroższych maskar wciąż wyglądają licho, ten filmik jest dla Ciebie. Ponieważ bardzo często pożądany efekt zagęszczenia lub wydłużenia rzęs nie zależy od konkretnej maskary, ale od techniki tuszowania rzęs. Ja dzisiaj pokażę Wam dwie techniki tuszowania rzęs. Na jednym oku zrobię technikę zagęszczającą, na drugim oku technikę wydłużającą. Mam nadzieję, że w ten sposób pomogę Wam z Waszym problemem. Także nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Jeśli chodzi o konkretną maskarę, może to być jakakolwiek randomowa maskara. Ja będę używała z L'Oreala i to jest Paradise Extreme. Tak, Paradise Extreme. I jest to dosyć nowa, niedawno ją zaczęłam używać, więc jest jeszcze dosyć świeża, dlatego ja otwieram sobie, troszkę zbieram nadmiar i oczyszczam w chusteczkę, żeby nie pojawiły mi się tutaj na rzęsach żadne kluski. Moje prawe oko wytuszuję sobie techniką zagęszczającą rzęsy, czyli będzie to technika, która na pewno spodoba się osobom, które mają bardzo rzadkie rzęsy albo bardzo jasne i mimo tuszowania to oko nie jest wyraziste, nie ma tej takiej linii, przyciemnione nie jest podkreślone. I to, co robię, to skupiam się na samej podstawie rzęs. Jak widzicie, patrzę sobie na te rzęsy od dołu i maluję je zygzakiem, ale też tym zygzakiem nie idę aż do końca rzęs, tylko tutaj skupiam się na samej podstawie. Końcówkami zajmiemy się później, one tam w trakcie nam się same wytuszują. Przechodzę do drugiej warstwy i też cały czas koncentruję się na samym dole. Robimy zygzak i puszczamy. Może przy tej technice Wam się troszkę ten tusz odbić tutaj na dole. Jest to normalne, szczególnie przy niektórych budowach oka. U mnie te rzęsy wychodzą aż spod spodu, więc ja zawsze sobie tą powiekę ubrudzę. Zawsze. Prawe oko jest wytuszowane, jak widzicie mam bardzo ładną objętość tutaj przy podstawie rzęs. Żadnego eyelinera czy żadnej kredki, żeby dodatkowo podkreślić jeszcze linię rzęs. Wystarczy mi właśnie sam tusz i ta technika. Ok, i teraz dla porównania zrobimy sobie lewe oko i lewe oko wytuszuję techniką wydłużającą rzęsy. Ściągnęłam sobie nadmiar tuszu w chusteczkę i tuszuję. I tutaj, jeżeli chcemy sobie wydłużyć rzęsy, to koncentrujemy się na ich długości. Dlatego nie zostaję dłużej przy podstawie, tylko ciągnę rzęsy do samej góry i nie robimy tutaj już zygzaka takiego, tylko ciągniemy od góry do dołu. I pozostawiam. I teraz będę stosować taką magiczną technikę.
I to jest, słuchajcie, tylko dotykanie, takie ciapanie samych końcówek rzęs. Ale po prostu ja to widzę, nie wiem, czy Wy to widzicie, ale ja widzę po prostu ogromną różnicę. Tutaj naprawdę dzieje się magia, a dzieje się dlatego, że jest produktem bardzo gęstym i w trakcie tuszowania rzęs nasze rzęsy naturalnie uginają się po tuszu i po prostu nam się uginają pod ciężarem maskary i nie zostają nią pokryte. Dlatego wystarczy podotykać samą tą, same końcóweczki. Ok, rzęsy są wytuszowane. Z tej strony mam zagęszczone, z tej strony mam wydłużone. Pokażę Wam kilka zbliżeń, żebyście porównali sobie, jak prezentują się obecnie. I to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że filmik będzie dla Was przydatny. Koniecznie dajcie mi znać, czy wypróbujecie te techniki i jak się u Was sprawdziły. Tymczasem żegnam się. Do następnego. Trzymajcie się, cześć. Budyń, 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 budyń on the round. Maskar wciąż wyglądają bardzo, maskar wciąż wygląda...